Rzeczą, jaką, nie wiem, robimy, to, to po prostu analizowanie tego, po prostu ktoś gdzieś tam utrudnia, jakieś siły próbują utrudniać naszą pracę i naszą działalność, ale no, nie robimy sobie nic z tego, po prostu robimy swoje, jesteśmy i cieszymy się, że jesteśmy, więc to, to jest najważniejsze.
Tak jest.
Nie analizujmy, po prostu nie, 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 nie spędzajmy jakiejś energii naszej na, na rzeczy, które chyba nie są tak naprawdę tego warte.
No najważniejsze.
<laughs> Niestety chyba nie będzie miejsca. No dobra, no to jak tak. Zajebista inicjatywa z tymi tymi, z, z Golibrodą. Ja bardzo propsuję. No ale jeszcze niestety nie teraz. <laughs> Ale spokojnie. Dobrze. Jeszcze tutaj, jeżeli można, od wszystkich poprosić. Będziemy to dzisiaj rozpierdol, chłopaki.
Spotkaliście się tam z, z ekipą, z Pitbullem, jeszcze się poznali? Nie, jeszcze nie. Dosłownie raz sekundę.